Budzik dzwoni, a Ty znowu czujesz się jak zombie. Po pracy marzysz tylko o kanapie i Netflixie, a kawa działa na Ciebie coraz krócej.
Jeśli to brzmi znajomo, nie ignoruj tego. Brak energii to nie jest dobry sygnał, to znak, że musisz coś zmienić. Być może masz zbyt mało aktywności, a może masz nadwagę lub otyłość, a może w Twojej diecie znajduje się zdecydowanie zbyt dużo wysoko przetworzonych produktów.
W tym filmie pokażemy Ci, dlaczego tak się dzieje i co możesz zrobić, żeby w końcu mieć energię do życia.
Jeśli chcesz, żebyśmy pomogli Ci to poukładać, ułożyli odpowiedni plan diety i dobrali trening do Twojego stylu życia, to koniecznie zapisz się na bezpłatną konsultację, a link do takiej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu. A teraz przechodzimy już do konkretów.
Po pierwsze, brak aktywności. Jeśli Twoja codzienna aktywność wygląda tak, że idziesz z samochodu do biura i z biura na kanapę, to nic dziwnego, że nie masz siły w ciągu dnia.
Nasze ciało wręcz stworzone jest do ruchu, a brak ruchu równa się wolniejszy metabolizm, gorsze krążenie, większe spadki energii w ciągu dnia. Siedzący tryb życia powoduje spadek wydolności organizmu, większe zmęczenie w ciągu dnia i pogorszenie jakości snu, co powoduje, że kolejnego ranka znowu czujesz się jak zombie. Pani dietetyk, proste rozwiązanie tego problemu. Ja jako trener powiem w takim razie, że możesz zacząć od zaledwie 2 treningów siłowych na siłowni. Do tego możesz dołączyć spontaniczną aktywność, na przykład.
Tak, spontaniczna aktywność to taka aktywność, której praktycznie nie zauważamy w ciągu dnia, a w perspektywie długoterminowej ma ona ogromne znaczenie. Przykładowo, możesz wejść po schodach zamiast wjeżdżać windą. Możesz zaparkować auto dalej od wejścia do sklepu. Co jeszcze? Możesz pójść na nogach do sklepu. Dzięki temu znowu nabijasz sobie dodatkowe kroki w ciągu dnia, no i sprawiasz, że poziom energii wzrasta.
Zauważyłem, że podopieczni, że nasi klienci, którzy wykonują też taką spontaniczną aktywność poza treningami na siłowni, osiągają nawet jeszcze lepsze efekty niż ci, którzy trenują tylko i wyłącznie na siłowni, którzy wykonują tylko i wyłącznie treningi siłowe. Co by nie było, jednak ta spontaniczna aktywność fizyczna generuje jeszcze większy deficyt kaloryczny.
Dokładnie. No i to też jest budowanie takich zdrowych nawyków, dlatego że ta aktywność przeplata nam się pomiędzy codziennymi obowiązkami i cały czas jest obecna w naszym życiu.
Także masz od nas takie proste rozwiązanie na początek. Dość istotna kwestia. Jeśli jesteś w tej pierwszej fazie i faktycznie nie masz energii na co dzień, no to Twój mózg będzie Ci zawsze wysyłał sygnał: nie rób tego, nie rób tego, przecież się zmęczysz, wcale nie masz energii. I bardzo często wtedy trzeba postąpić trochę wbrew samemu sobie, czyli zrobić zupełnie odwrotnie niż podpowiada Ci Twój umysł. Bo wręcz pewne jest to, że w momencie, kiedy tej energii nie masz, będziesz chciał ją oszczędzać. I tym bardziej nie będzie Ci się chciało wejść po schodach na górę, będziesz chciał wjechać windą, nie będzie Ci się chciało zostawić samochodu trochę dalej od sklepu, no bo przecież wygodniej jest postawić samochód tuż pod wejściem, czy też nie będzie Ci się chciało iść na siłownię. Ale odzyskasz energię życiową tylko wtedy, kiedy będziesz postępował na samym początku przynajmniej trochę wbrew sobie. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć i jak dobrze poukładać swój plan treningowy, zapisz się na bezpłatną konsultację. Razem dopasujemy plan treningowy do Twojego stylu życia. Link do takiej bezpłatnej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu.
Noszenie nadprogramowych kilogramów to trochę tak jakby codziennie chodzić z 10-kilogramowym lub nawet cięższym plecakiem. Nic dziwnego, że czujesz się zmęczony. Każdy dodatkowy kilogram to większe obciążenie dla stawów, serca i układu krążenia. Przez to, że walczysz z dodatkowymi kilogramami, to Twój organizm zużywa więcej energii na podstawowe czynności, takie jak chodzenie czy wchodzenie po schodach. Nadmierna masa ciała wiąże się również z problemami metabolicznymi. Możesz zmagać się z insulinoopornością, z cukrzycą, problemami z cholesterolem, czy też zaburzoną gospodarką hormonalną. A to wszystko powoduje senność i uczucie zmęczenia.
Już nawet 5 do 10% redukcji masy ciała może poprawić Twoje codzienne samopoczucie, nawet zanim zobaczysz jeszcze jakieś duże zmiany w lustrze.
Może weźmy za przykład kobietę, która na starcie waży 80 kg. Jeżeli ta kobieta zredukuje 5% masy ciała, to będą to 4 kg. Jeżeli zredukuje 10%, to będzie to 8 kg. I już taka zmiana w masie ciała tej osoby będzie wpływała na jej samopoczucie i poziom energii.
No i przy takiej redukcji masy ciała przy 80 kg te 8 kg już będzie bardzo widać w lustrze.
Tak.
Te 4 może jeszcze nie dla każdej osoby, ale 8 kg będzie już miało takie znaczenie też wizualne.
Tak, zdecydowanie. No i co możemy zrobić? Takie pierwsze kroki, które mogą ułatwić osobie z nadwagą czy też otyłością zredukowanie masy ciała.
Pierwszy krok to jest ustalenie deficytu kalorycznego, ale ustalenie go mądrze, czyli nie ustalamy sobie deficytu rzędu 50% naszego zapotrzebowania.
To jaki jest taki zdrowy deficyt?
To zależy też od osoby, z jak dużym poziomem tkanki tłuszczowej zmagamy się. Jeżeli mamy bardzo dużo do zredukowania, no to deficyt może być trochę głębszy. Jeżeli mamy do zredukowania tylko 5 kg, no to tutaj deficyt rzędu 200-300 kalorii będzie w porządku. U osób z otyłością drugiego, trzeciego stopnia deficyt czasami wynosi 1000 kalorii, ale tak jak mówię, to zależy też od osoby. Chodzi mi o to, żeby ustalać sobie realne cele, żeby nie był to taki deficyt, który jest po prostu bardzo trudny w zrealizowaniu.
Czy połączenie takiego zdrowego deficytu kalorycznego z aktywnością wpłynie na poprawę jakości tej codziennej energii?
Oczywiście bardzo często ja słyszę, Ty myślę, że również słyszysz to od swoich podopiecznych, że mają w końcu więcej energii, bo co zrobili? Włączyli zdrową dietę, przeważnie o charakterze śródziemnomorskim, z regularnym treningiem. No i efekt mamy gotowy.
Muszę przyznać, że takie pierwsze rzeczy, które zgłaszają mi klienci, którzy właśnie przeszli na zdrowszą dietę i dołączyli do tego ruch, jest właśnie to, że mają zdecydowanie więcej energii w ciągu dnia, że chce im się wstać z łóżka, że chce się im iść do pracy, że chce im się iść na spacer, że są bardziej uśmiechnięci w ciągu dnia.
Tak, no i to też jest bardzo, bardzo ważna, ważna część naszego życia, tak? Czyli poziom zadowolenia, nasze samopoczucie, a dzięki właśnie zdrowej diecie, dzięki aktywności fizycznej i właśnie redukcji masy ciała, poziom energii bardzo, bardzo wzrasta.
No i to właśnie nie chodzi o uzyskanie takiej idealnej sylwetki, jak to teraz promują media społecznościowe, tylko o odzyskanie zdrowia, radości z życia, odzyskanie takiej codziennej energii.
Jeśli chcesz, żebyśmy pomogli Ci ustalić, ile kalorii jeść i jak ćwiczyć, żeby redukować masę ciała bez efektu jojo, to zapisz się na bezpłatną konsultację. Link do konsultacji znajdziesz w opisie filmu.
Po trzecie, duża ilość przetworzonych produktów w diecie. Możesz zjadać wystarczającą ilość kalorii, a i tak czuć się ciągle głodny i zmęczony.
Wszystko dlatego, że w Twojej diecie dominują produkty wysoko przetworzone.
Przetworzona żywność to dużo cukru, soli i tłuszczów trans. To sprawia, że poziom glukozy gwałtownie idzie do góry i szybko spada. To powoduje taki roller coaster poziomu cukru we krwi, przez co czujesz zmęczenie i senność. Kolejna kwestia to to, że przetworzona żywność jest uboga w błonnik, witaminy, składniki mineralne. Przez co możesz nabawić się niedoborów, a te niedobory sprawiają, że czujesz ciągłe zmęczenie. Twoje ciało potrzebuje paliwa dobrej jakości. Dlatego im więcej nieprzetworzonych produktów w Twojej diecie, tym możesz się cieszyć stabilniejszym poziomem energii.
No to Pani dietetyk, jakie widziałaby Pani takie najprostsze rozwiązania tego problemu?
Po pierwsze, zamieniłabym dwa posiłki w naszej diecie, które wcześniej bazowały na produktach wysoko przetworzonych. Przykładowo, jeżeli jadłaś czy też jadłeś fast fooda albo jakieś gotowe danie do odgrzania na obiad, no to spróbuj zamienić to na pieczone mięso, do tego warzywa, ryż, kasza.
Jeśli mogę przerwać na chwilę, spróbuj. To jest słowo klucz. Jeśli chcesz mieć więcej energii w ciągu dnia, to musisz to po prostu zrobić, a nie tylko próbować. Po prostu musisz to zrobić.
To prawda, no bez tego kroku to po prostu nie wyjdzie.
Jeśli dalej będziesz wciskał w siebie fast foody, no to nic z tego nie wyjdzie.
Tak, kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to jest dodanie warzyw. To jest nawyk, który zauważam bardzo często wśród moich podopiecznych, czyli to, że nie jedzą praktycznie w ogóle warzyw, że porcja warzyw to dla kogoś na przykład plasterek pomidora do kanapki. To jest zdecydowanie za mało. Polecam dodać na przykład do kanapek całego pomidora, do tego jeszcze pół papryki, żeby też objętość tego dania była większa. Jeżeli nie mamy możliwości dodania warzyw, no to dodajmy owoce do posiłku. Na przykład często drugie śniadanie składa się z produktów nabiałowych, czyli na przykład jogurt. No i tutaj oczywiście dodajemy owoce, owoce jagodowe, sezonowe, teraz jabłka, gruszki. Praktycznie każdy owoc będzie tutaj dobry.
Myślę, że to są bardzo dobre patenty na początek. Ja dodałbym od siebie Dodanie większej ilości wody w ciągu dnia. I bardzo często słyszę od osób, które do tej pory nie miały tego w zwyczaju, czyli picia większej ilości wody, że one nie pamiętają o piciu wody. No tylko, że właśnie znowu wracamy do tego, że na początku, jeśli nie miałeś tego w zwyczaju, no to twój mózg nie będzie ci podpowiadał, napij się więcej wody, tylko po prostu będziesz o tym zapominał. Jest tyle narzędzi, które pomagają obecnie o pamiętaniu o różnych rzeczach, takich jak budziki, przypomnienia, że nawet jeśli masz problem z pamiętaniem o tej wodzie, nastaw te budziki. Postaw butelkę wody obok biurka. Gwarantuję Ci, że jeśli Twoja butelka będzie stała tuż przed Twoimi oczami, to przypomnisz sobie o naszej rozmowie i o gadce dietetyka i trenera, którzy pouczają Cię, jak zwiększyć poziom energii w ciągu dnia.
Tak, z tym piciem wody bardzo dużo osób ma ogromny problem, dlatego że wiele osób nie czuje w ogóle pragnienia. Więc to, co ja też polecam swoim podopiecznym, to zacząć dzień od szklanki wody, żeby mieć ją przy łóżku albo butelkę wody i później przed każdym posiłkiem napić się też szklanki wody. No to dzięki temu już mamy ponad litr wody w ciągu dnia, więc też można sobie tak zapamiętać, że zawsze przed posiłkiem wypijam szklankę wody, co powoduje też, że uczucie najedzenia jest większe, no bo ściany żołądka też trochę się rozciągają, jesteśmy bardziej najedzeni, no i często też uczucie pragnienia mylone jest z głodem. Wydaje nam się, że mamy ochotę coś zjeść, może mamy ochotę na coś słodkiego, a tak naprawdę chce nam się pić i na przykład przez pół dnia nie napiliśmy się w ogóle wody.
Bardzo często to tak działa. To nawet ja mam już doświadczenie, jeśli chodzi o te zdrowe nawyki żywieniowe i nieraz faktycznie jest tak, że nie piłem 2 godziny, bo na przykład nie mogłem się napić tej wody i po tych 2 godzinach wydawało mi się, że jestem okrutnie głodny, a później się napiłem szklanki wody i okazywało się, że wcale nie byłem głodny, tylko chciało mi się pić.
Tak, no to właśnie też jest kwestia wyrobienia sobie takich nawyków, że jesteśmy bardzo uważni na sygnały płynące z organizmu, tak?
Tak. Więc jeśli osoba doświadczona odczuwa to tak samo, to jak ma osoba, która tych nawyków nigdy nie miała?
Dokładnie. No i jeszcze jedna rzecz, którą możemy zrobić na początek, to jest dodanie białka do posiłków, tak żeby każdy posiłek zawierał porcję białka. Czyli jeżeli mamy śniadanie, no to możemy bazować na jajkach, może to być szynka, mogą to być ryby, na przykład jakaś pasta z tuńczyka, czy też pstrąg wędzony na kanapkę. Jeżeli mamy drugie śniadanie, no może być owsianka ze skyrem na przykład, obiad, no to porcja mięsa, ryby albo strączki, jeżeli stosujemy dietę wegetariańską czy też wegańską. No i kolacja, no to już często jest podobna do śniadania. Także to nie są jakieś bardzo skomplikowane produkty, tylko ja widzę często, że ktoś ma taki nawyk jedzenia na przykład białej bułki z masłem i z serem żółtym. No i nie mamy tam za dużo białka, nie mamy w ogóle warzyw, mamy mało wartości odżywczych, jesteśmy bardzo głodni po takim śniadaniu. Albo kolejny przykład, jeden z moich ulubionych, to jest śniadanie płatki takie typu musli albo jakieś słodzone Chocapic Mininis z mlekiem. Czyli w ogóle też białka tam nie mamy, dużo cukru, często dzieci jedzą takie śniadania. No i spadek energii po takim posiłku jest gwarantowany.
A jeśli w Twojej diecie znajdują się głównie właśnie produkty wysoko przetworzone i nie masz energii w ciągu dnia, to zachęcam Cię do zapisania się na bezpłatną konsultację i poznania większej ilości zdrowych produktów. Pani dietetyk przygotowuje naprawdę genialne jadłospisy. Wszyscy podkreślają, że w ogóle nie czują się, jakby byli na jakiejkolwiek diecie, tylko jakby chodzili do super restauracji. Także jeśli chcesz poczuć w końcu energię w ciągu dnia, jeśli chcesz jeść wyśmienite dania, zapisz się na bezpłatną konsultację, a my już dzisiaj dziękujemy bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie.
Do zobaczenia.